Dzień dobry moi kochani, dzisiaj chciałam Was zaprosić na moją jesienną rutynę. Pokażę Wam sporo fajnych produktów, mam też kilka kodów rabatowych, także zapraszam. Swój sobotni poranek zaczynam od odebrania spod drzwi mojej diety pudełkowej. Jako że od miesiąca jestem na diecie, to marka Schudnij ze Smakiem pozwalają mi, pomagają mi zrealizować mój plan. Mam dietę Optimal, też tutaj wyświetlił Wam się kod rabatowy na te pudełka ode mnie specjalnie. No i zaczynam od śniadanka. Dzisiaj mam pyszny twarożek z selerem naciowym i um, takimi bułeczkami, które sami wypiekają. Przepyszna jest ta dieta. No i tutaj jeszcze herbatka. Ja uwielbiam jesienią herbaty, czasami dodaję sobie miodu, syropu malinowego. No i te poranki to są takie leniwe. Ja też odpoczywam po całym tygodniu, oglądam zaległe seriale, które nie zdążyłam obejrzeć w ciągu tygodnia. No i jem tutaj moje śniadanie, piję herbatę, no i się relaksuję. Następnie przechodzę do pielęgnacji, do umycia włosów. No i tutaj magia YouTube'a. <laughs> Włosy były suche, cyk i włosy są umyte. Także tutaj chciałam też Wam pokazać, jaką pielęgnację użyłam. Użyłam tutaj świetnego szamponu BIOVAX, to jest szampon oczyszczający, octowy. Jako że ja ostatnio mam problem z łupieżem, z przetłuszczającymi się włosami, nie wiem dlaczego, ale zmieniłam trochę moją pielęgnację, która obciążała włosy. I ten szampon się u mnie sprawdza fantastycznie, polecam Wam go, jest naturalny i świetnie oczyszcza skórę głowy. E, tutaj sobie rozczesuję moje włosy, niestety on trochę plącze włosy, ja używam po nim odżywki. No i zaczynam moją pielęgnację. Świetny produkt, który używam tak naprawdę już od trzech tygodni, jest to serum, które ma w swoim składzie kwas hialuronowy, kompleks witamin, witaminę E między innymi, i on świetnie napina skórę. I tutaj z boku Wam chciałam pokazać metamorfozę skóry jednych, jednej z pań i naprawdę to jest świetny efekt. Świetny efekt po stosowaniu tego serum. Zmarszczki są wypełnione, skóra napięta, także ja cały czas testuję to serum. Również mam dla Was kod zniżkowy. Linka do produktu zostawiam Wam na dole w opisie. Na pewno będziecie zadowoleni. To serum ma takie, taki, taką lekką formułę żelową, więc ono szybko się wchłania i dzięki temu mogę po tym serum nałożyć mój krem, który jest już bardziej natłuszczający, który fajnie się u mnie sprawdza jesienią, jak zaczyna się ten sezon grzewczy. Jest to Weleda, polska marka. Jest to bardzo roślinny, bardzo naturalny i natłuszczający krem i to samo na moje usta popękane.
Nakładam takie masełko do ust, które świetnie wygładza. No i taki mój trik, to to, co, to co mi zostanie na rękach, wcieram jeszcze w końcówki włosów. To jest taki sposób na niemarnowanie produktów, które zostają Wam na rękach po pielęgnacji twarzy. Jeszcze sobie to wczesuję. No i nic się nie marnuje w mojej kosmetyczce. Teraz, słuchajcie, przed nagraniami piję sobie kawę, bo tak zawsze wygląda moja sobota. Ja prawie cały dzień nagrywam dla Was filmy na YouTube, później je przerabiam, przed tym jeszcze się wzmacniam i słuchajcie, to była cała moja sobota. Później w międzyczasie jeszcze sprzątam i robię wiele, wiele <laughs> innych rzeczy, moich obowiązków. No i co? Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Zostawcie mi łapkę w górę. Ja Wam życzę miłej soboty, miłego weekendu.
Trzymajcie się ciepło, pa, pa.